I zobaczcie teraz, jak wygląda filtr polaryzacyjny. Użycie filtra polaryzacyjnego razem z kolornikiem. Dzięki temu jesteśmy w stanie łatwiej dobrać materiał w każdym przypadku. I mówiliśmy o tym kolorniku, to znaczy mówiliśmy o kolorniku, że standardowy kolornik nie daje nam gwarancji tego, że nasz materiał kompozytowy będzie miał taki sam odcień, taki sam, takie samo nasycenie czy barwę, jak materiał kompozytowy, którego obecnie będziemy używać do rekonstrukcji. Z tego też powodu rekomenduję wykonanie swoich własnych takich pastylek z kompozytu, którego używacie. Nie ma jednej takiej informacji, jednej takiej wiadomości, która pozwoli nam być przewidywalnym przy każdym przypadku, to znaczy nie ma takiej sytuacji, że musicie wybrać taki i taki materiał i tym materiałem, czy to będzie, nie wiem, enamel, czy to będzie Clearfield, czy to będzie Estelite, czy jeszcze coś innego, będzie najlepszy w danym przypadku. Do tego celu potrzeba jest wykonać pastylki takie z kompozytu, z części zębinowych, z których po prostu pracujecie na co dzień, do czego, do czego gorąco zachęcam. Odnośnie tego, jak to zrobić, czym to zrobić, w jaki sposób, również będziemy jeszcze mówić na kursie, kiedy się spotkamy osobiście. Ja